No słuchajcie, jest to drugie piwo, które obiecywałem. Każdy, kto zna się, to wie, co to jest. Witek nie wie, co to jest. Ale zanim mu powiem, co to jest, to oczywiście muszę zadać to pytanie, którego nie zadałem w poprzednim materiale. Jak, Witku, przeżyłeś pandemię?
A bardzo dobrze, głównie w domu. Ograniczaliśmy wyjścia i mam taką pracę, że właściwie musieliśmy siedzieć w domu i nie było o czym gadać.
Nie jest żadną tajemnicą, że jesteś wykładowcą akademickim, czyli rozumiem, że wszystkie twoje zobowiązania zawodowe przeniosły się do internetu.
No niestety tak to musiało być, tak.
Dlaczego niestety?
No bo jednak kontakt, wiesz, osobisty jest lepszy, no.
Czyli uważasz, że te spotkania...
Wyobraź sobie, że robisz degustację przez internet.
No, robiłem to wczoraj.
Ale nie, że piwo jest po drugiej stronie monitora.
<laughs> Nie, no tego się nie da zrobić, no.
No widzisz, a więc widzisz, o tym właśnie mówimy.
Okej, czyli Witek jako wykładowca akademicki miał ciężki okres. Możecie też dawać w komentarzach informacje, jak wy spędziliście pandemię. No i o tyle właśnie lekko spędziłem pandemię, bo codziennie chodziłem do pracy. No też ciekawa kwestia, żeby zobaczyć miasto wyludnione, jak to wyglądało, więc cały ten czas wspominam całkiem nieźle. Natomiast jak obserwujemy doniesienia telewizyjne, prasowe, to okazuje się, że wcale nie jesteśmy na końcu. Więc to jest coś niesamowitego, że my już tutaj nagrywamy, spotykamy się, a wcale okazuje się, że może to nie być koniec.
To może ja się troszeczkę jednak mimo wszystko zdystansuję.
Ja myślę, że może to być remedium na wszystko. Witku, Komes, absolutnie tobie znany.
Komes, tak, jest znany jako nazwa oczywiście piwa, no ale nie mam pojęcia, co jest w środku tutaj.
W środku jest wymrażany barley wine cognac barrel aged. Czyli barley wine, mówi ci to coś, oczywiście jęczmienne wino, leżakowane w beczce po koniaku, ale wymrażane. Czyli uzyskaliśmy dzięki temu poziom alkoholu, oszukałem cię, 20%.
Alkoholu 20%?
Oszukałem cię, przepraszam bardzo. Mówiłem 15, jest 20.
My to mamy wypić?
Nawet obliczono ekstrakt początkowy, 46. To chyba będzie twój rekord. Ja się przyznaję, że to chyba też będzie mój rekord.
Nie, no nie, no nie piłem w życiu nic gęstszego, no sześć.
46 Balinga, 20 alko. Dobrze, szybkie przeczytanie, co tutaj piszą autorzy. Piwo, którym świętujemy 130-lecie browaru Fortuna, wymrożone, aby uzyskać esencję aromatów i smaków Komesa Barley Wine. I to potem następuje...
Historyjka.
Nie, następuje opis smaków, więc absolutnie ja też nie chcę się sugerować.
Których mi nie zdradzisz oczywiście.
No i znowu mamy tą samą sytuację, ponieważ mamy bardzo podobną butelkę
Znowu cię poproszę, żebym to ja zrobił prawdopodobnie.
jak w Radudze. Jezu, ja od razu ci to przekażę. Co mamy się szarpać?
O, przepraszam.
Co mamy się szarpać? Witek nie zważa na kapsle, tak jest.
Ups.
Kapslarze płaczą. Ale cały czas ładna forma kapsla i lejemy. To wzbudza szacunek. 40 i 20. Ale zobacz, wcale nie wygląda tak.
Nie jest takie oleiste, tak, tak.
Wcale nie jest takie oleiste, jak mieliśmy poprzednim razem.
Nie, nie.
Wow. No zobaczcie, jak to się leje.
No wiesz, wódka czysta też nie jest oleista, no.
Dobrze, specjalnie nie leję do końca, żeby trochę tych aromatów wyłapać. No i co? Znowu nie wygląda jak piwo.
Nie, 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 nie.
Poprzedni ris był zdecydowanie czarny. Tutaj mamy...
Tu już prześwituje troszeczkę kolor przez to.
Absolutnie, absolutnie.
Chociaż jest taki trochę ceglasty, trochę tak jakby to był taki gęsty sok jabłkowy, nieco przystarzały.
Mnie zawsze brak piany skłania do podejrzeń. Dlaczego nie ma piany? Ale jeżeli jest to wysoki woltaż, takie jest prawo tego trunku, że ciężko uzyskać pianę na <laughs> 20%.
Bo dobrze umyliśmy kieliszki z płynu do mycia naczyń po prostu.
No i co? Co tutaj się dzieje? Czy to jest odmienne od poprzedniego?
Znaczy na pewno zapach jest troszeczkę słabszy.
Ja tylko dam tą podpowiedź, że poprzednio mieliśmy imperialny stout w beczce po czerwonym winie. Tutaj mamy zupełnie inne piwo. Barley wine wymrażane. Jeszcze w beczce po koniaku.
Znaczy ja już jestem teraz wyedukowany, to już wiem, że mogę powiedzieć, że jest sos sojowy na przykład trochę, nie?
Mhm. Czyli już lecisz tym birgikowym sznytem. Już zepsułem Witka, już zepsułem.
No ale no nie da się ukryć, no jest.
Znaczy jest ostre, jest wręcz takie ostrygowe trochę. Mam wrażenie, no może nie są to owoce morza, ale to jest coś takiego właśnie ostrygowego tutaj czuję.
Absolutnie się z tobą zgadzam. To jest fantastyczne pić piwo z ludźmi, którzy nie mają do czynienia z takimi piwami. Jak mówisz, ostrygowe nuty? Tak, absolutnie tak. No ten sos sojowy absolutnie współgra właśnie z ostrygą.
Alkoholu nie czuć, co na plus chyba zaliczamy. No ale nie czuć, tak.
20% i nie czuć.
Nie ma słodkiego posmaku, no i żadnego takiego karmelowego właśnie, czy słodowego. Nie, tutaj nie ma tych nut.
Myślę, że nie ma co czekać, tylko
No i lekko słony zapach jest, taki morski.
dlatego mówię, że te ostrygi. Absolutnie. Kurczę, gdyby to był oyster iced, to by było coś pięknego, ale to jest fajna rzecz, bo w tych oysterach nie czujemy aromatu morza, a okazuje się, że w innych piwach <laughs> czujemy aromat morza. Dlaczego nie? O! Tu już się dzieje zupełnie coś innego. Tu jest już inna bajka.
Pierwsze wrażenie, rozlewająca się słodycz dla mnie.
O Jezu!
Ale potem alkohol.
Moc! Moc!
I na końcu jeszcze jest ten ogon z tym finiszem takim.
Jak wybiliśmy sobie Radugę 13, to <laughs> okej, nie? Pijemy dalej, nic się nie stało. No tutaj już nie ma tego poczucia.
No nie, tu rzeczywiście ten alkohol czuć.
Tu jest konkret, wow. Ja w ogóle jestem przyzwyczajony do takich woltaży, więc ta dwudziestka mnie po jednym łyku mocno zmiochała. Absolutnie, słuchajcie, 20%. Witek, zero reakcji. <laughs> Nie, nie, spokojnie. <laughs> Ale to, co powiedziałeś, słodycz. Zdecydowanie, słodkie.
Tak, ale to nie jest słodycz dominująca, to nie jest właśnie syrop.
Syrop. W pierwszym wrażeniu.
To jest te pierwsze usta takie, to jest ta słodycz taka, ale potem ona zanika. I przejmuje władzę alkohol.
<laughs> No, piwo tylko dla orłów, zdecydowanie. Najpierw słodycz, potem alkohol.
Tak, ale dla orłów do picia w gnieździe, powiedzmy, bo...
<laughs> Tak, nie startujcie po nim zdecydowanie nigdzie w miasto. O kurczę, no Witku, zauważ też datę przydatności, 31 grudnia 2024, czyli sięgamy możliwościami piwom belgijskim. Przy takim ekstrakcie, przy takim woltażu 10 lat to jest nic.
Tak, ale przyznam, no nie wiedziałem, że można takie piwa robić o takich parametrach.
To co, czekam na ekstrakt 100%, pokroimy nożem to w kostkę, tak?
Ale co? Ale...
I będziemy po prostu jedli niedługo.
O, tutaj zwracam się do Kentuckiego, absolutnie człowiek, który wymrażał imperialne stouty, po czym je kroił w galaretkę. Potem jedliśmy tą galaretkę. Uwierz mi, coś fantastycznego, ponieważ ta galaretka ma konsystencję imperialnego stoutu. Więc Kentucky, zrób to jeszcze raz.
A ile to miało procent?
Nie no, za tamtych czasów sprzed kilku lat imperialne stouty miały normalnie 23-24 balingi. Więc to jest taka trochę nowomoda, takie wysokie, wysokie parametry. Ja cię zapytam, czy to traktujesz w ogóle jako piwo?
Czy gdybym to dostał w kieliszku bez butelki, no myślę, że nie, już bym nie wiedział, że to jest po prostu piwo, tak? Że piwo to jest w tej chwili tak szeroki przedmiot, że właściwie nie spodziewałem się.
Ale widzisz, cały czas rozmawiamy o tym od wielu lat, że piwo jest tak szerokie i ciągle przemycam tą informację, że wino, twoje ulubione, jednak się mieści w jakichś widełkach smakowych, aromatycznych, sensorycznych.
Czyli wino trzyma poziom.
<laughs> Wino trzyma stylistyczne granice. Piwo jest tak niesamowicie niezdefiniowane. No to, co my pijemy teraz, to jest naprawdę coś niesamowitego. Niesamowitego w sensie traktowania tego jako piwo, nie?
Tak, no to widać, że można się bawić tymi parametrami, tym ekstraktem, alkoholem i właściwie robić wynalazki, których pewnie nikt by się nie spodziewał. No.
Pytanie pod koniec. Smakuje czy nie smakuje?
Smakuje, tylko no to nie jest coś, co można pić na zaspokojenie pragnienia, prawda? To jest zdecydowanie rzecz degustacyjna w niewielkich ilościach, no ale w końcu i butelka jest niewielka, tak? To nie jest coś takiego, że bierzesz 3/4 litra. No.
Słuchajcie, no wy wiecie dobrze, <clears throat> jakie mam zdanie na temat piwa. Piwo ma być <laughs> jednak takie non-kompromisowe, chmielowe albo kwaśne, zazwyczaj lekkie. I dlatego trzymałem to piwo, bo gdybym ja je wypił samodzielnie, to absolutnie bym nic nie powiedział pozytywnego, bo to nie jest mój styl. Dla mnie piwo jest bardzo ekstraktywne, bardzo ciężkie, bardzo alkoholowe, ale w takim towarzystwie specjalnie je zachowałem właśnie na taką sytuację po pandemii, kiedy się znowu możemy spotkać we własnym gronie, znowu wymienić opinie i znowu sobie porozmawiać na własne ulubione tematy i po prostu wypić to piwo i powiedzieć, kurczę, fajna rzecz, nie?
Coś ciekawego.
Taka dyskusja na pewno się rozwinie po tym piwie żywiej. I dlatego to piwo zostawiłem na dłutów. No i cóż, <laughs> myślę, że taką rolą mogą być tak mocne piwa, tak ekstraktywne piwa.
Ciężkie przeżycie.
Ciężkie przeżycie. Dzisiaj, bo powiedziałem poprzednio, że będziemy mieli w planie właśnie takie wyjątkowe piwo. W planie również jest ognisko, ale słuchajcie, nie mam przekonania, czy to się ukaże, czy nagramy, ale to w planie, szczególnie po takim piwie jest. Czyli ostry fire, oczywiście bezpiecznie, poza działką, po deszczu, ale palimy ostro.
I po deszczu.
Na razie.